First Blood King. Czy naprawdę Jankos zasłużył sobie na ten tytuł? Może na MSI te statystyki nie są przekonujące, ale czas poznać jego całą historię, bo być może jest to jego największy triumf na arenie międzynarodowej. 2013 rok. Tu rozpoczniemy międzynarodową karierę Jankosa. W Team Mistral po raz pierwszy pokazał się we francuskim Lille w ramach turnieju, który kwalifikował do relegacji. Tam jednak odpadł na Alternate, ale warto wskazać, że to była jego pierwsza próba. Będąc jeszcze bardzo młodym zawodnikiem, nawet nie zdawał sobie sprawy, że warto zabrać swoją myszkę i klawiaturę. Myślał, że dostarczy to wszystko Riot. Z drugiej jednak strony warto również zaznaczyć, że tam rozgrywał swoją kolejkę LCS-ów jego przyszły pracodawca Ocelot, jeszcze w ramach SK Gaming.
I had this opportunity to play some tournaments, like I was on LCS Lille. I was like not 18 yet, so to me like it was for the first time in my life I was on LAN event, and it was like so weird and didn't even took my gear with me. I thought that they are going to give me keyboards and mouse, right? So I just went there like without nothing, unprepared.
Kiedyś miałem team, słynne KMT, Xaxus, Jankos, Overpow, Celaver oraz Vander. To jest ta piątka, która walczyła o najwyższe trofea. To jest ta historia Kopciuszka. Oni w starcie z Ninjas in Pyjamas pod koniec 2013 roku byli bardzo mocno niedoceniani. Freeze w jednym ze swoich tweetów napisał, że to będzie bardzo szybkie 3-0 i w końcu dostąpią tego zaszczytu, aby wystąpić w najwyższej klasie rozgrywkowej. Nic bardziej mylnego, słynne 1 na 2 Overpowa grając na Kayle, czy też niesamowite ganki Marcina. To doprowadziło do tego, że niegotowi w żadnym stopniu zawodnicy KMT dostąpili tego zaszczytu i awansowali do europejskiego LCS-a. 2014 to oczywiście czas polskiego ROCCAT i pewnie anegdotek na ten temat słyszeliście już na pewno wiele, dlatego my skupmy się na Marcinie. Historię jego niesamowitego Panteona, Lee Sina czy setupów z Elise, Caitlyn i Morganą na bocie jest naprawdę wiele. Tym zasłynął już na samym starcie agresywnym stylem gry i zachwycał naprawdę wielu. Już wtedy pojawiały się pierwsze opinie na temat tego, że będzie tym królem pierwszej krwi. Lato był to okres, w którym naprawdę narobili sobie polscy fani apetytu na to, że polski ROCCAT może znaleźć się na Worldsach i było tego bardzo blisko. Niestety po dobrym splicie, po bardzo wyrównanej serii na Fnatic 2-3 niestety przegrali. Joe Miller wtedy mówił o jednej z najlepszej serii, jaką widział w ogóle w ramach europejskiego LCS, a później w walce o ostatniego slota na Worldsy przegrali z oczywiście SK Gaming. Tutaj również się nie udało, jednak ten mecz był bardziej jednostronny.
Lato to również nie był okres, w którym święcili triumfy. Ostatnie miejsce, które gwarantowało play-offy, jeżeli chodzi o fazę regularną, później również bez specjalnych sukcesów. To był chyba najgorszy rok w karierze Marcina Jankosa Jankowskiego.
Oh, Woolite trying to recall in the middle of nowhere.
Uh-oh, he could be caught.
Why?
It's gonna get blown up.
Why would he do that?
Freeze takes down Woolite. That's a power play right there for Copenhagen Wolves.
Druga połowa roku, czyli letni split, to również nie były specjalne sukcesy. W tym momencie zajęli ostatnie miejsce gwarantujące play-offy, ale w zasadzie na tym możemy skończyć najgorszy rok Marcina w karierze. Sam wspominał również przed startem tego splitu w wywiadach, że może decyzja o odrzuceniu ze składu Xaxusa i Celawera nie była najlepsza.
I'm kind of sorry for Xaxus and Celaver that we like left them behind. We want to be the best and we change the players to achieve something, and in the end it didn't work out, so why just not try stick to the same lineup and just try with this lineup to actually be the best, right?
2016 rok to pierwszy transfer Marcina do H2K. Koniec historii z ROCCAT był również całkiem ciekawym początkiem nowego projektu. Jeżeli chodzi o tą formację, w pierwszym splicie zajął czwarte miejsce po dwóch przegranych seriach Best of Five w ostatniej mapie, jak również w letnim splicie pojawiła się przegrana. Tam zajął trzecie miejsce, ale również przegrał w półfinałach spotkanie w pięciu mapach. Wtedy pojawiła się pierwsza klątwa Jankosa, który nie potrafi wygrywać ostatniego starcia w Best of Five. Punkty przy okazji wiosennego i letniego splitu pozwoliły H2K na awans z drugiego miejsca na Worlds. Trafili do grupy z pierwszą chińską formacją, czyli EDG, AHQ z Tajwanu oraz wildcardowym INTZ i tutaj wbrew oczekiwaniom zajęli pierwsze miejsce, co również pozwoliło im na znalezienie się w parze ćwierćfinałowej z Albus Nox Luna, czyli fenomenem tego turnieju, pierwszą drużyną wildcardową, której udało się awansować do fazy playoff. Tutaj oczywiście słynny rzeźnik z Poznania, szalony Rumun, Lane Kingdom w postaci Wandera i Forgivena naprawdę dali o sobie znać i awansowali do historycznego już półfinału. Kolejny sezon w barwach H2K to niespodziewane rozstanie Marcina z Oskarem. Wander odszedł z drużyny, a na jego miejsce na dolną aleję pojawił się duet Nuclear i Chei i to nie był dobry sezon. Pierwsza runda playoff we wiosennym splicie, za to w letnim czwarte miejsce. Osłodzić to wszystko mógł Gauntlet, gdzie całkiem nieźle przedarli się przez pierwsze dwie rundy, ale na koniec oczywiście trafili na final bossa, czyli Fnatic, które ostatecznie wykluczyło ich z walki o światowe finały w 2017 roku. Lato 2018 roku to prawdziwy rollercoaster, jeżeli chodzi o G2. Mieliśmy tutaj najlepszego polskiego Brauma, sorry Wander, ale oczywiście w tym funnelu odnajdywał się całkiem nieźle, jak zresztą całe G2 i początek splitu był całkiem niezły. Później zdecydowanie się pogubili. Naprawdę po długiej przeprawie w turnieju gauntletowym udało im się awansować z trzeciego miejsca na Worldsy, pokonując ostatecznie Schalke i Wandera.
Worlds 2018 to oczywiście bardzo świeży temat, ale warto tutaj przypomnieć, udało im się wyjść z grupy, a największym sukcesem tej formacji było pokonanie chińskiego giganta w serii Best of Five. Uzi wraz z RNG musieli ugiąć kolano przed potęgą Hjarnana i jego Heimerdingera.
Let's push bot, let's push bot, guys.
Kill him, kill him, kill him, kill him, kill him, kill him!
I got him, I got him. Hey guys, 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 guys.
I'm not ahead though!
I'm really happy that we actually won, because that means we beat the best Chinese team, so that means we can also beat the second best Chinese team. And that probably means that we can also maybe beat the third one, or maybe Cloud9, or maybe Fnatic.
Oh my god! Oh my god, I'm sorry guys. LPL, LPL, LPL,
Hey guys, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Jankos oczywiście miał również bardzo duży wkład w to zwycięstwo. Późniejszy zwycięzca Worldsów Invictus Gaming trafił właśnie w półfinałach na europejskie G2 i tu już niestety ekipa Jankosa nie miała za wiele do powiedzenia. Jeden z najgłośniejszych transferów w historii całego europejskiego League of Legends. Caps trafia do G2 prosto z Fnatic, do tego dominujący styl przez cały split LEC. 11 splitów czekał na to Marcin, aby w końcu podnieść ten puchar i po najszybszym finale w historii w końcu mu się to udało. Jeden z najlepszych splitów indywidualnie, który nam zaprezentował, ale pytanie, czy również to przełoży na formę na międzynarodowym turnieju.
Piękny snare? Tak się zaczynają ładne akcje wejścia!
O, ten snare?
Nie mam słów do powiedzenia!
Jako!
Ja po prostu nie mam nic do dodania! To jest kompletna deklasacja!
Czy to będzie koniec rozgrywki już teraz? 20-30 sekund death timerów. Na pewno jest to inhibitor.
Oni to zrobią, jeśli ktoś ma to zrobić, to będzie to G2!
I Michał, to jest statement w tym momencie ze strony G2. Zobacz, jak oni sobie pogrywają z przeciwnikiem z Ameryki.
5 lat komentowałem, ale teraz nie mam słów!
18 minut to będzie zwycięstwo poniżej 20. Rekordu może nie pobiją, jeżeli chodzi o najkrótszą grę, ale to...
Ja cię kręcę, Tomek! 18 minuta! G2 i Jankos mistrzem MSI!